Znajdujemy się na dziedzińcu rektoratu i Biblioteki Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie. Spotkaliśmy się tutaj w ramach cyklu z polskich ziół ciągnione treści. Cykl ten został zaproponowany po to, ażeby promować zdrowe odżywianie, zdrowy styl życia, a także efekty, które można uzyskać, korzystając z polskich ziół, z naparów.
Na dzisiejszym wydarzeniu można również popróbować produktów cukierniczych naszego lokalnego producenta, piekarza, pana Marka Kiełtyki, który produkuje metodami ekologicznymi, jak i również surowce do produkcji tych pysznych ciasteczek są, mają również wartości prozdrowotne.
Zaplanowaliśmy na ten czas, na czas tych wakacji kilka spotkań, konkretnie trzy, w czasie których będziemy prezentować rozmaite polskie zioła oraz omawiać szczegółowo ich działanie i dobroczynny wpływ na nasze organizmy. Oczywiście organizujemy te spotkania wspólnie z Etnocentrum, które zapewniło naszym gościom warsztaty. Obsługują oczywiście naszych gości, studenci produkcji bezpieczeństwa żywności oraz zielarstwa. Wszystko zostało przygotowane zgodnie z dobrymi recepturami, a szczegóły będzie omawiał pan doktor Henryk Różański. Panie doktorze, zatem o tym, co dla zdrowia należy spożywać. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie kanclerzu. Dzień dobry państwu. Serdecznie Państwa witam na, na dzisiejszym krótkim spotkaniu dotyczącym omówienia pięciu naparów, które Państwo mieli możliwość spróbować, które osobiście też z moimi studentami dla Państwa przyrządzałem. I dzisiejszy temat naszego wykładu dotyczy właściwie wyłącznie tych form leków, preparatów farmaceutycznych, jakimi są właśnie infusa z łaciny, czyli napary.